Siema, dzień 20. Jedziemy do pracy, jedziemy na służbę, jest niedziela. Fajnie jest czasami pracować w niedzielę, aczkolwiek jak jest taka ładna, zapowiadająca się pogoda, no to lepiej byłoby tą niedzielę spędzić z rodziną. No ale cóż, pracując w systemie podziałowym, czyli w systemie, gdzie pracujesz 24 służba, 48 wolnego, pracujesz w pewnym schemacie, jeśli chodzi o komendę powiatową czy jednostkę ratowniczo-gaśniczą. Pracujesz poniedziałek, czwartek, niedziela, środa, sobota, wtorek, piątek i tak w układzie trzytygodniowym praktycznie nic się nie zmienia. Może ewentualnie czasem jakaś zamianka czy jakieś inne losowe rzeczy sprawią, że na przykład zostaniesz przerzucony gdzieś tam na jakąś gościnną zmianę albo masz po prostu jakiś odbiór godzin, ewentualnie wolną służbę. Ale w perspektywie właśnie pracy tak to wygląda, jeśli chodzi o pracę w straży. Tak więc widzimy się w komendzie.
Po szybkim śniadaniu chłopaki o godzinie 8:30 pojechali na poszukiwania osoby zaginionej. Takie poszukiwania zawsze wiążą się z tym, że po prostu nie będzie ich 6, 8, 10, 12 godzin, więc muszą się odpowiednio przygotować. Zjedli śniadanie, wzięli suchy prowiant i wyjechali z komendy.
Sprzed 12 chłopaki cały czas są na poszukiwaniach. Napisałem też do w sumie swoich podopiecznych, żeby jak mogą, to żeby mi zrobili kilka nagrań, także żebym mógł pokazać, jak to wygląda z perspektywy właśnie ratowników, którzy jadą i są członkami, uczestnikami takich poszukiwań.
Zazwyczaj jest tak, że są poruszone kłady, drony, no i oczywiście siła ludzka, jeżeli chodzi o tyraliery, gdzie jak najwięcej ratowników wtedy idzie, przeszukując poszczególne strefy, a ich telefony logują się z taką aplikacją, która rysuje po prostu na mapie, które strefy zostały przeszukane, jeżeli chodzi o jednostkę, która jest wiodąca w przypadku takich właśnie poszukiwań.
Po 12 nie mamy obiadu, też no akurat nikt się nie zadeklarował, że ten obiad zakupi, tak więc musieliśmy sobie zamówić. I no, korzystając z tego wszystkiego, że jesteśmy sami w komendzie, ponieważ na JRG, znaczy na komendzie powiatowej weekendy są takie, że pracowników biurowych nie ma. Na JRG jest tak, że praktycznie cały tydzień tych pracowników biurowych nie ma, prócz dowódcy Jorgu. Zaczynamy, zrobimy sobie kondycję, taki trening regeneracyjny plus mocną rozgrzewkę, plus ewentualnie zestaw mobilizacyjny, tak żeby się rozruszać i podszykować trochę na przyszły tydzień. 3 razy robimy kilometra i po kilometrze cały kompleks rozgrzewki, tej, która jest w planie, w opisie tego filmu, żeby wyregulować serducho.
W taki sposób mamy 3 progresywne rundy, jeżeli chodzi o kilometr pracy na wiośle. 3 rundy, jeżeli chodzi o mobilizację, czyli tego, co jest w rozgrzewce. Zawsze każda grupa jest tam pobudzona. Troszeczkę to urozmaiciłem, też wrzuciłem parę kombajnów, na przykład właśnie do takiego siadu, żeby po tych wiosłach rozluźnić ramiona, jeżeli chodzi o łokcie, przedramiona, bicepsy, żeby to nie było tam mocno spięte. Także coś takiego sobie na koniec zrobiłem. 15 oddechów na spokojnie, wszystko fajnie się rozluźniło, łącznie klatka, czwórki i bicepsy razem właśnie z łokciami. I co? Pół godziny aktywności tak naprawdę i mamy wszystko zrobione, jeżeli chodzi o jakąś podstawę. Nawet jak ktoś nie ma pomysłu, idzie dzisiaj na siłkę, to może sobie to zrobić w ten sposób, że wjeżdża pierwsza runda na wiośle lekko, luźno, powiedzmy, że tempem 4 minuty na kilometr. Później próba szybciej, na przykład 3:40 i później w trzeciej opór na maksa, ile w danym dniu jest sobie w stanie pozwolić. Ja też dzisiaj jestem dosyć mocno niewyspany, jeżeli chodzi o regenerację. Po wczoraj Miśka miała ciężką noc, także razem z żoną mieliśmy też małą przeprawę, więc dzisiaj nie będziemy się siłować znowu na jakieś rekordy. 3:20, tam 4 czy tam 3:25 zrobione w miarę. Nie za mocno, nie za lekko, ale na dzisiaj to wystarczająco ciężko.
Po 13 wjechał obiad. Akurat okazało się, że możemy wziąć karkówkę z kluskami i rosołek, tak więc standardowy niedzielny obiad, tylko że nie w formie przygotowanej przez nas, tylko przygotowanej przez poboczną knajpę.
Bogdankowice Piaski 21. W pobliżu tego numeru pali się las.
Koło godziny 17 wyjechaliśmy z komendy, jednak po przejechaniu około 10 km okazało się, że jest to alarm fałszywy i siły i środki są tam niepotrzebne, tak więc wróciliśmy do bazy, zawracając po prostu z trasy. I co, jeżeli chodzi o aktywność, nie było jej dzisiaj sporo, boli mnie stopa, także zobaczymy, co przyniesie noc i widzimy się jutro.